jedenastego listopada. Ewangelia według świętego Łukasza. Gdy Jezus zmierzał do Jerozolimy, przechodził przez pogranicze Galilei i Samarii. Kiedy wchodził do pewnej wioski, wyszło mu naprzeciw dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się w pewnej odległości i głośno wołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Jezus spojrzał na nich i powiedział: Idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy byli w drodze, zostali uzdrowieni. Jeden z nich, widząc, że został oczyszczony, wrócił. Głośno chwalił Boga, padł Jezusowi do nóg i dziękował. Był to Samarytanin. Wtedy Jezus zapytał: Czy nie dziesięciu zostało oczyszczonych? A gdzie jest pozostałych dziewięciu? Nikt z nich nie wrócił, aby oddać chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec. I powiedział do niego: Wstań, idź, twoja wiara cię ocaliła. Rozważanie. Dziesięciu trędowatych stanie dziś przed nami jak lustro. Wszyscy chorzy, wszyscy odrzuceni, wszyscy wołają o pomoc i wszyscy zostają uzdrowieni. Ale tylko jeden wraca. Dlaczego? Bo uzdrowienie dotknęło nie tylko jego ciała, ale i serca. Bo choć Jezus dał im zdrowie, tylko jeden zrozumiał, że największym darem nie jest cud, ale ten, który go daje. Pozostali poszli dalej, może do rodzin, może do życia, o którym marzyli. Nie byli źli, może nawet planowali podziękować później, ale później to słowo, które często zabija wdzięczność. Samarytanin, obcy, pogardzany, nie z nas, wraca jako jedyny. Pada do stóp Jezusa nie dlatego, że musi, ale dlatego, że nie może inaczej. W jego sercu rodzi się uwielbienie i to właśnie on słyszy: Twoja wiara cię ocaliła. Nie tylko uzdrowiła, ale ocaliła, bo wdzięczność otwiera bramę zbawienia. Ta Ewangelia pyta dziś mnie i ciebie, czy częściej prosimy Boga niż Mu dziękujemy? Czy pamiętam, że moje życie jest darem, nawet kiedy boli? Czy wracam do Jezusa, kiedy dostanę to, o co prosiłem? Dziesiątka trędowatych to obraz świata. Wielu potrzebuje, wielu prosi, ale niewielu wraca. Czy ja jestem tym jednym? Wdzięczność to nie tylko słowo dziękuję, to styl życia, to uznanie, że wszystko mam z Jego dłoni. To pokora, która klęka przed Bogiem i mówi: Jezu, bez Ciebie nie mam nic, z Tobą mam wszystko.